To już jest szósty dzień z serii AdwenTech dla ubogich, w której od pierwszego do dwudziestego czwartego grudnia otwieram po jednym prezencie, który zrobiliśmy sobie wzajemnie z Kubą P C. Prezent z numerem sześć jest przede mną i dzisiaj otworzymy go chyba najbardziej nietypową rzeczą, czyli płytą główną. To jest nowa płyta B czterysta pięćdziesiąt, także otwieramy. Jakaś książka? Nie. Lego aparat. Lego aparat. O kurde. Trochę składania będzie. W tym momencie padła mi bateria, dlatego teraz wrzucę wam kilka fotek, jak aparat prezentuje się finalnie. A jeśli nie chcesz przegapić kolejnego filmu, to zostaw suba albo obserwację. Do zobaczenia jutro. Siemano.